Cześć! Dzisiaj Wam pokażę drugi odcinek serii, jak samemu zrobić sobie model samolotu. Potrzebne narzędzia to nożyk do tapet, obcęgi, nożyczki, pistolet do kleju na ciepło i temperówka. A materiały to patyczki do lodów, markery, kor- korektory w płynie, wykałaczka lub zapałka, wkłady do kleju na ciepło i blok techniczny. Najpierw obcinamy na odpowiednią długość wkład do kleju. Potem przy użyciu nożyka do tapet ścinamy mu tył. Bierzemy drugi kawałek kleju i go temperujemy w temperówce. Ważne, żeby był natemperowany bardzo ostro. Gdy już to zrobimy, to obcinamy go dość krótko. A następnie ścinamy nożykiem pod jakimś tam niedużym dość kątem. Sprawdzamy, czy pasuje. Jak jest za długi, to trzeba go trochę skrócić. I tak się prezentuje z opuszczonym nosem. W następnej kolejności zabieramy się za skrzydła, które wykonamy z bloku technicznego.
Musimy je najpierw narysować, a do tego się przydaje podgląd na, na jakieś zdjęcie. Dlatego Wam już pokażę odrysowane skrzydła i wycięte nożyczkami. Po wycięciu modelu skrzydła wycinamy dwa jeszcze, bo ten jest zapisany i taki nie jest zbyt ładny. Sprawdzamy, czy pasuje do wzorka. Jak nie pasuje, to trzeba dociąć. Im blok sztywniejszy, tym lepiej, bo skrzydła będą się mniej wyginać. Po wycięciu jednego z pierwszego szablonu odrysowujemy drugie. Gdy mamy gotowe skrzydła, możemy je przyklejać do kadłuba. Ale to nie wygląda zbyt dobrze. Można to zrobić przy pomocy silników, że silniki będą i sobie ładnie wyglądać, i przytrzymywać kadłub do, do skrzydeł i skrzydła do kadłuba. Silniki wykonamy z patyczków od lodów. Najpierw obcinamy zaokrągloną końcówkę.
Musimy przeciąć to na pewną szerokość, bo tak byłyby silniki za szerokie. Patyczki czasami mają to do siebie, że chcą nam się łamać, więc czasem trzeba zrobić drugie podejście. Efekt powinien być taki, że powinno nam wyjść pęknięcie wzdłuż całego patyczka. Jak mamy tak ładnie zwężony patyczek i obcięte zaokrąglone końcówki, to możemy go wyrównać przy użyciu nożyka do tapet. Jak mamy wyrównany ten kawałek patyczka, sprawdzamy, jak ładnie będzie nam wyglądał w samolocie i obcinamy go na taką długość. Wtedy drugi raz sprawdzamy, czy pasuje. Jak pasuje, można ciąć drugi. Po wycięciu obydwu silników, mając wycięte dwa skrzydła, kadłub i nos, możemy podłączyć klej. Ważne jest to, żeby nie nagrzewał się zbyt długo, bo jak będzie się długo grzał, to może rozpuścić nam kadłub, który też jest wykonany z tego samego tworzywa co wkład. Czekamy, a czekając możemy zrobić statecznik pionowy, który też robimy z patyczka. Sprawdzamy, czy pasuje. Nie, to docinamy. Kształt poprawiamy. Jak pasuje, to dobrze. Wtedy czekamy.
Gdy klej nam już się nagrzeje, możemy zabrać się za sklejanie. Zaczynając od nosa. Dajemy troszkę kleju i przyklejamy nos. Potem będzie można go wyrównać. Przepraszam, przykleiłem do góry nogami. Dajemy tylko troszkę kleju, bo sam samolot jest z kleju wykonany, więc może się stopić. A też troszkę się sam stopi, więc będzie jakby więcej. Więc nie trzeba dawać za dużo. Po przyklejeniu nosa możemy zabrać się za statecznik pionowy. Sprawdzamy, czy jest ładnie i równo. I wtedy przyklejamy skrzydła. Tak tylko, żeby się trzymały, bo będą je potem trzymać silniki. Najpierw jedno, potem samej na tej wysokości drugie. I mamy podczepione skrzydła. Już przypomina kształtem, więc możemy kleić silniki. Ważne, żeby były jak najbliżej kadłuba, bo to one mają głównie trzymać skrzydła. I też mają trochę wystawać, bo tak były ustawione w tym jednym z dwóch naddźwiękowych pasażerskich samolotów świata. Gdy mamy podczepione silniki, nos, statecznik, skrzydła, musimy chwilkę poczekać, aż to wszystko wyschnie. Wyszedł mi troszkę nos za długi, więc należałoby go skrócić, ale to nie jest obowiązkowe. No ale można.
Klej wysycha dość szybko, więc można zabrać się za malowanie na biało. Przed pomalowaniem samolot prezentuje się tak. Po pomalowaniu samolotu na biało najlepiej zrobić dwie lub trzy warstwy. Możemy zabrać się za malowanie jego. Najpierw już u mnie tradycyjnie szkło w kokpicie. Potem statecznik. Po pomalowaniu statecznika robimy napis. I z drugiej strony. Cześć!